Powódź i rozwiązania związane z usuwaniem jej skutków. W wyniku powodzi, która dotknęła południowo-zachodnią Polskę szesnastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego, na części terenu Dolnego Śląska, Śląska i Opolszczyzny został wprowadzony stan klęski żywiołowej. Każdy pracownik zamieszkały w regionie objętym rozporządzeniem może znaleźć się w sytuacji, w której z wiadomych względów nie będzie mógł dotrzeć do zakładu pracy, bądź możliwość jej faktycznego świadczenia będzie ograniczona. Ustawodawca przewidział regulacje prawne usprawiedliwiające nieobecność w pracy z tego tytułu. Jaka jest podstawa usprawiedliwienia nieobecności w pracy w związku z powodzią? Na podstawie artykułu ósmego ustęp jeden ustawy o szczególnych rozwiązaniach związanych z usuwaniem skutków powodzi z szesnastego września dwa tysiące jedenastego okolicznością tą jest faktyczna niemożność świadczenia pracy przez pracownika w związku z powodzią, czyli sytuacja, w której rzeczywiście i obiektywnie pracownik nie może świadczyć pracy, na przykład z powodu braku możliwości dostania się do zakładu pracy. W jaki sposób usprawiedliwić nieobecność w pracy z powodu powodzi? W razie zaistnienia przyczyn uniemożliwiających stawienie się do pracy, pracownik jest obowiązany niezwłocznie zawiadomić pracodawcę o faktycznej niemożności świadczenia pracy z powodu powodzi i przewidywanym okresie jej trwania, nie później jednak niż w drugim dniu nieobecności w pracy. Jeżeli przepisy prawa pracy obowiązujące u danego pracodawcy nie określają sposobu zawiadomienia pracodawcy o przyczynie nieobecności pracownika w pracy, zawiadomienia tego pracownik dokonuje osobiście, przez inną osobę, telefonicznie lub za pośrednictwem innego środka łączności. Czy za czas nieobecności pracownika w pracy w związku z powodzią pracownikowi przysługuje prawo do wynagrodzenia? Za czas usprawiedliwionej nieobecności w pracy w związku z powodzią pracownikowi przysługuje prawo do minimalnego wynagrodzenia za pracę ustalanego na podstawie odrębnych przepisów przez okres przewidziany przepisem. Takie świadczenie nie przysługuje pracownikowi, którego wynagrodzenie za czas usprawiedliwionej nieobecności w pracy z powodu powodzi wynika z odrębnych przepisów. Czy pracodawca będzie mógł zwiększyć liczbę przysługujących pracownikowi dni wolnych?
Pracodawca w razie uzasadnionych okoliczności będzie mógł wydłużyć liczbę dni w sytuacji, gdy wystąpi faktyczna niemożność świadczenia pracy w związku z powodzią. Pracownikowi za ten okres przysługiwać będzie odpowiednia część minimalnego wynagrodzenia za pracę. Ile dni usprawiedliwionej nieobecności w pracy przysługuje pracownikowi w związku z usuwaniem skutków powodzi? Dodatkowo pracownikowi będącemu poszkodowanym przysługuje zwolnienie od pracy w wymiarze do dwudziestu dni w celu usuwania skutków powodzi w odniesieniu bezpośrednio do swojego mienia lub mienia osoby spokrewnionej lub niespokrewnionej, pozostającej z nim w faktycznym związku, wspólnie zamieszkującej i gospodarującej. W okresie tego zwolnienia od pracy pracownik zachowuje prawo do wynagrodzenia obliczonego według zasad obowiązujących przy obliczaniu wynagrodzenia za czas urlopu wypoczynkowego. W jakim terminie pracownik może skorzystać z dodatkowego zwolnienia od pracy w celu usuwania skutków powodzi? Z opisanego wcześniej zwolnienia w wymiarze do dwudziestu dni pracownik może skorzystać do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Co z urlopem wypoczynkowym pracownika? Czy istnieją inne niż dotychczas sposoby, aby go wykorzystać? Tak. Pracownik otrzyma prawo do wykorzystania urlopu wypoczynkowego w wymiarze godzinowym, odpowiadającym jedynie części dobowego wymiaru czasu pracy pracownika. Urlop udzielany w tym trybie nie będzie mógł jednak przekroczyć wymiaru pięciu dni. Czy pracownik może wykorzystać w związku z powodzią tak zwany urlop na żądanie? Zgodnie z artykułem sto sześćdziesiąt siedem indeks dwa Kodeksu pracy pracodawca jest obowiązany udzielić na żądanie pracownika i w terminie przez niego wskazanym nie więcej niż czterech dni urlopu w każdym roku kalendarzowym. W związku z sytuacją powodziową liczba dni urlopu na żądanie zostanie powiększona o cztery dni w stosunku do liczby dni przewidzianej w Kodeksie pracy. Pracownik zgłasza żądanie udzielenia urlopu najpóźniej w dniu rozpoczęcia urlopu. Czy pracownik w związku z powodzią będzie mógł być zatrudniany po godzinach bądź delegowany? Nie. Pracownik nie będzie mógł być zatrudniony w godzinach nadliczbowych, jak i delegowany poza stałe miejsce pracy bez jego zgody wyrażonej w postaci papierowej lub elektronicznej. Czy można odmówić pracy, gdy ze względu na powódź w zakładzie pracy nie są spełniane wymagania z zakresu B H P?
Zgodnie z artykułem dwieście dziesięć paragraf jeden Kodeksu pracy, w razie gdy warunki pracy nie odpowiadają przepisom bezpieczeństwa i higieny pracy i stwarzają bezpośrednie zagrożenie dla zdrowia lub życia pracownika, albo gdy wykonywana przez niego praca grozi takim niebezpieczeństwem innym osobom, pracownik ma prawo powstrzymać się od wykonywania pracy, a jeżeli powstrzymanie się od wykonywania pracy nie usuwa takiego zagrożenia, ma też prawo oddalić się z miejsca zagrożenia. W obu wymienionych przypadkach pracownik musi zawiadomić o tym niezwłocznie przełożonego, a także zachowuje prawo do wynagrodzenia. Więcej informacji znajdą Państwo na stronie internetowej Państwowej Inspekcji Pracy. Zapraszam do czytania i oglądania. Natalia Cichy.